Chodźcie, pokażę wam, że każdy nawiązuje do Cesarstwa Rzymskiego. Zobaczcie, jest to kościół świętego Karola Boromeusza i tutaj mamy dwie kolumny. Tu jedna odnowiona i druga. A po środku sentencja, która mniej więcej mówi tak, że wypełnię moje śluby przed Bogiem, przed oczami tych, którzy się go boją. A po bokach mamy dwie kolumny, które nawiązują właśnie do świętego Karola i one są w stylu rzymskim, są inspirowane rzymskimi czasami, ale nie są to stricte kolumny ukradzione, przeniesione z jakichś ruin. A cały ten kompleks zaprojektował Johann Bernhard, a fundatorem tego kompleksu był Karol VI w XVIII wieku i zrobił to dlatego, że jeżeli dżuma opuści Wiedeń, on zafunduje właśnie kościół. A te tutaj kolumny, one są dlatego, że miały dawać tutaj oznakę, że cesarstwo jest wielkie, jak cesarstwo rzymskie, jest bogate, dostatnie i niczego się nie boi, jest przepotężny. Tak jak cesarstwo rzymskie. Ot, wszyscy chcą być tak potężni, albo chcieli być, jak cesarstwo rzymskie. Stąd orły, złoto i kolumny. Więc tak na dobrą sprawę było 14 wieków po upadku Cesarstwa Rzymskiego, a dalej były nawiązywania do świętego Cesarstwa Rzymskiego. Dzisiaj zresztą też często można je spotkać, choćby w USA. Jeśli podoba Ci się taki różnorodny content na moim profilu, zostaw plusika.